W dzisiejszym odcinku Giełdowych Pereł zajmiemy się spółką z Newconnect z branży <clears throat> W dzisiejszym odcinku Giełdowych Pereł zajmiemy się spółką z Newconnect z branży podłączania ludzi do mierników prądu.
Co ty człowieku?
Zapraszam na mój materiał. Historia Revitum sięga 2008 roku. Wtedy jej założyciel, działający w marketingu i oprogramowaniu, postanowił uruchomić ogólnopolską sieć placówek biomedycyny. Co to jest biomedycyna? Podobno to takie połączenie biologii i medycyny.
Matko Boska.
Wkrótce ruszyła sieć 20 klinik w największych miastach Polski. Stały tam urządzenia symulujące badania na tysiące chorób.
Możemy wykryć w naszym organizmie m.in. bakterie, pasożyty, grzybice, borelioza, toksyny i alergie. Niewidoczne gołym okiem mogą być przyczyną różnych chorób i dolegliwości.
Jak widać, klientom profesjonalnie od początku robiono wodę z mózgu i nie byłoby w tym nic dziwnego, takich firm przecież w Polsce są tysiące. Różnica polegała na tym, że ta spółka postanowiła wejść na giełdę i zadebiutować na Newconnect. W dokumencie informacyjnym z 2012 roku napisano, że kuracje oferowane przez Revitum gwarantują zdrowie na lata, pozwalają monitorować choroby nowotworowe, choroby układu krążenia, infekcje i wszelkie niedobory. Na zdjęciach z dokumentu informacyjnego widzimy jakąś idiotkę, która podłącza człowieka do starego mikroamperomierza warsztatowego, albo jak kto woli, do galwanometru. Jeśli odpowiednio przybliżymy zdjęcie, to dostrzeżemy nawet klasę urządzenia. Klasa 2,5 oznacza, że był to miernik kiepskiej jakości o najniższej możliwej klasie dokładności. Biały fartuch i plakietka z napisem specjalista sugerowały ludziom potrzebującym prawdziwej pomocy, że mają do czynienia z przedstawicielem służby zdrowia. Na innym zdjęciu widzimy inną kobietę, która obserwuje krew pod mikroskopem po tym, jak pobrała ją zapewne w sposób nieuprawniony, szuka w niej infekcji. Przedstawiciele giełdy zamiast natychmiast powiadomić prokuraturę i sanepid, żeby zamknęli ten burdel w piździet, a doradcy inwestycyjnemu za przygotowanie tej oferty na stałe odebrać uprawnienia, to oni dopuścili tą spółkę na giełdę.
Panie.
Mało tego, Revitum S.A. wpisano na Newconnect do kategorii spółek z ochrony zdrowia.
To się po prostu w głowie nie mieści.
Także od 2012 roku mogliśmy legalnie kupić udziały w sieci klinik, która swoje wyposażenie medyczne mogła kupować w Castoramie.
Newconnect stał się bardzo udanym przedsięwzięciem, stał się czymś, co wniosło nową jakość i do rynku giełdowego, i do polskiej przedsiębiorczości.
Debiut był udany. Cena akcji na otwarciu wzrosła o ponad 13%, dawało to wycenę około 4 400 000 złotych. Nie wiemy, kto dokładnie stał za tą spółką, bo właścicielami były cypryjskie firmy zarejestrowane w wirtualnych biurach. Wiadomo tylko, że prezes zarządu znał się na robocie, bo był absolwentem Wydziału Elektrycznego Politechniki Warszawskiej.
Ja jestem magistrem, a to chyba coś znaczy jeszcze w tym kraju.
W 2012 roku robiono ponad 1000 takich pomiarów miesięcznie i ta liczba dynamicznie rosła. Według danych spółki klientami były głównie kobiety powyżej 40 roku życia. Podłączanie ludzi do mierników prądu było bardzo dochodowym zajęciem. W pierwszym roku obecności na giełdzie zaraportowano prawie 4 miliony złotych przychodu. Zyski były tak duże, że zdecydowano wypłacać dywidendę. Do akcjonariuszy powędrowało ponad 250 tysięcy złotych.
Merci.
Za badanie amperomierzem pacjent musiał zapłacić około 150 zł, czyli jedno takie badanie, jak myślę, zwracało koszt wyposażenia całej placówki i pokrywało dniówkę temu durniowi, któremu wmówiono, że od tej pory będzie specjalistą. Większość przychodów stanowiły jednak sprzedawane na miejscu suplementy diety. Według internetowych relacji miesięczna kuracja kosztowała kilkaset złotych, zatem faktycznie mogła podnosić pacjentom napięcie.
Ile twoja mać złaź z tego słupa? Prąd cię jebnie i nieszczęście gotowe.
Planowano postawić taką klinikę w każdym polskim mieście powyżej 100 tysięcy mieszkańców, a także wejść na rynek czeski.
Malovaný čbánku, duho na červánku.
W Castoramie i Leroy.
Lelem melem.
W Castoramie mogli otwierać szampana. Według dokumentu informacyjnego 30 tysięcy lekarzy w Europie mierzyła alergię w amperach, ale nie podano źródeł tych rewelacji. Jest to tym bardziej wątpliwe, że, co oczywiste, nie ma żadnych dowodów na skuteczność tej metody.
Tak do końca to ja do pana zaufania medycznego to nie mam.
W 2013 roku rozszerzono profil działalności i wprowadzono nowe usługi. Zaczęto testować nietolerancje pokarmowe. Oczywiście używano do tego testów, które nie miały z tym nic wspólnego, przez co jeszcze bardziej narażono chorych, którzy do tych placówek przychodzili.
Zeżarł pan kiszkę? W życiu!
To o tyle obrzydliwe, że za zarobione pieniądze mogli postawić prawdziwe laboratoria, zatrudnić w nich prawdziwych lekarzy i zacząć rzeczywiście pomagać ludziom. Na popyt także raczej by nie narzekano, ale zamiast tego woleli dalej wciskać witaminy z wielokrotnym przebiciem. W 2013 roku ten model biznesowy przyniósł ponad 6 milionów złotych przychodów i ponad pół miliona zysku. Forsy było tak dużo, że znów wypłacono dywidendę. Akcjonariusze tego szemranego interesu byli zachwyceni, bo cena akcji nieustannie rosła.
Moja klinika, panie, to jest bardzo renomowana placówka.
No.
Nikomu nigdy nie przeszkadzało, czyim kosztem płyną tak duże pieniądze, ani zarząd giełdy, ani autoryzowani doradcy, ani Komisja Nadzoru Finansowego, urzędy ochrony konsumentów, ani nikt inny nie zwraca uwagi na bzdury wypisywane w oficjalnych raportach finansowych, tych raportach, które mieli zasrany obowiązek czytać.
Burdel kapitalistyczny! Sodoma i Gomora! Tfu!
Może przypomnę, że według informacji na stronie giełdy Newconnect utworzono z myślą o innowacyjnych, dynamicznych firmach i że Newconnect tworzy warunki dla rozwoju perspektywicznych spółek, pełniąc rolę inkubatora przedsiębiorczości. Jak rozumiem, Revitum to była ta innowacyjna i perspektywiczna spółka, którą opłacało się giełdzie rozwijać.
Więc ja chciałem powiedzieć, że Giełda Papierów Wartościowych w Warszawie uważa Newconnect za sukces.
Revitum z czasem posuwał się coraz dalej. Prezes chwalił się na przykład, że jego specjalne urządzenia elektroniczne, którymi, jak przypominam, były mierniki prądu, są jednym z najdokładniejszych i najszybszych sposobów wykrywania zmian chorobowych. Test obciążeń organizmu podobno jako jedyny w pełni kompleksowo wykrywa obciążenia organizmu.
Test obciążeń rekomendujemy osobom, które od dłuższego czasu nie mogą znaleźć przyczyn swoich dolegliwości i bólu, źle się czują, często chorują albo mają problemy skórne, czy też brak im energii i witalności.
O tym, jak taki test obciążeń działa, opowie pani Anna Golec z konkurencyjnej firmy.
Test obciążeń organizmu w wersji mini, który będzie zawierał 4 podstawowe grupy z najczęstszymi patogenami, czyli bakteriami, wirusami, grzybami, pasożytami. I de facto on jest dedykowany dla małych dzieci. I test obciążeń organizmu w wersji Max. On będzie poszerzony o ten mini, plus testy na metale ciężkie, toksyny środowiskowe, test narządowy. Jest to bardzo obszerny test, który nam daje bardzo dużo informacji.
Czytamy też, że patrzenie na krew w powiększeniu pozwala zauważyć obecność stanów przedchorobowych i chorób. Kolejne akapity to kolejne bzdury powtarzane tak w kółko. Revitum do swojej oferty co chwila dorzucało nowe usługi. W 2014 roku był to test na niedobory komórkowe. Był to kolejny test wykonywany przy pomocy niewiadomego urządzenia elektronicznego. Co nim było tym razem? Woltomierz? Może elektroniczna suwmiarka?
Ale w żadnym wypadku to jest najnowsza aparatura pomiarowa, prosto z Etiopii.
W 2016 roku coś jednak w spółce zaczęło się psuć. Przychody wyraźnie zmalały. Owszem, cały czas były wysokie, wynosiły prawie 5 milionów złotych, jednak spadek o milion w porównaniu do roku poprzedniego był zauważalny. Te problemy Revitum nie były spowodowane jakimiś wszczętymi postępowaniami, karą finansową, nic z tych rzeczy, bo o tym spółka musiałaby informować w odpowiednich komunikatach. Zwyczajnie liczba osób, od których mogli wyciągnąć kasę, powoli się kończyła. Może rosnąca konkurencja miała na przykład szybsze mierniki, bardziej migające, z kolorowymi wyświetlaczami.
Pomimo wprowadzenia do oferty nowych, że tak zażartuję, usług, biznes się naturalnie wypalał.
Jakie fajne ogłoszenie my dali, kurde, no ale chętnych do leczenia jak na lekarstwo, no.
Doszło do tego, że Revitum, mając 20 placówek, zatrudniało tylko 12 osób i to na umowy zlecenia. Kombinowano, aby rozszerzyć zakres działalności na rynek włoski.
La katastrofa.
Widocznie z rynkiem czeskim się wcześniej nie udało. Czyżby nasz południowy sąsiad miał lepiej funkcjonujące państwo? Wszystko wskazywało na to, że również Włosi nie docenią polskiej myśli medycznej. W 2017 roku przychody spadły do zaledwie 2 milionów i wyglądało, że lepiej nie będzie, bo każdy, kto chciał wiedzieć, jaki jest jego opór elektryczny, już się dowiedział. Spakowano cały ten mandżur, rentowną część wydzielono ze spółki. Funkcjonuje ona do dziś na mniejszą skalę pod tą samą nazwą. Tak jak setki tego typu przedsięwzięć, nie jest przez nikogo niepokojona. Powiedziałbym nawet, że szybko się rozwijają, bo ostatnio weszli ostro w fizykę kwantową.
Ja pierdziu.
Zastanawia mnie, jak to się dzieje, że takie firmy nie boją się, że kiedyś przyjdzie do nich człowiek po technikum. Ktoś nerwowy może zdemolować cały gabinet, jak zobaczy swój stary miernik wyrzucony na fajans. Albo jak się dowie, że musi zapłacić 1000 zł, bo ma za niską impedancję.
Panie, przecież to jest akumulator od Zaporożca.
No, ale edukacja w Polsce to ponury żart, więc o żadnym takim przypadku nie słyszałem. Widać, nikogo nie dziwiło, że wirusy mierzyli w amperach.
Coś pan fizyki jądrowej w szkole się nie uczył, czy co?
Tak?
W 2018 roku zarząd się ulotnił i zwolniono wszystkich pracowników. W zasadzie to nie podpisano z nimi nowych umów zleceń na przyjmowanie pacjentów. Na lodzie została spora liczba frajerów, którzy zainwestowali swoje pieniądze w tą spółkę.
Ja nie ukrywam rozczarowania. Panie, to gotówka miała być.
Na internetowych forach jest mnóstwo wpisów od sfrustrowanych akcjonariuszy, jakoby były prezes jeździł wypasionym autem i turlał się w luksusach na ich koszt.
Panie, ja się pana pytam, co to jest, panie? A co, mam na krowie jeździć?
Na rowerze pan dymaj, jak wszyscy.
Głupsi od tych inwestorów byli chyba tylko ci, którzy wysłali kasę Palikotowi, więc bez problemu wmówiono im, że spółka zmieni branżę i stworzy giełdę kryptowalut. Nikomu nie przeszkadzało, że Revitum nikogo nie zatrudniał, w kasie nie było żadnych pieniędzy ani żadnego majątku. Nie było nawet cienia szansy, że cokolwiek powstanie, a mimo to cena akcji wzrosła sześciokrotnie.
Ale z pana jajca!
Przepraszam.
Przepraszam.
Prawdopodobnie wyciągnięto od inwestorów jeszcze więcej forsy niż na początku. Jak już mówiłem, nikt w tej spółce nie pracował, więc nikt nie napisał choćby raportu finansowego i giełda po pół roku zdjęła notowanie tego śmiecia. Ludzie stracili więc 100% zainwestowanych pieniędzy i do dziś mają nic nie warte akcje tej spółki na swoich rachunkach maklerskich na dowód tego, jacy są głupi.
Frajer jest po to, żeby go doić. Jak dają, to trzeba brać.
Nie będę nawet udawał, że żal mi kogokolwiek, kto zainwestował w Revitum, bo uważam, że prawdziwie poszkodowanych przez tą spółkę ludzi należy szukać gdzie indziej.
A ty czym się zajmujesz?
Wymuszenia i haracze.
Zajebiście. A jesteś na giełdzie Newconnect? Zajebiste opcje teraz są. Mogę polecić ci swojego doradcę.